Dobry wieczór, naszym gościem jest wokalista zespołu Kasa Chorych.
Dobry wieczór.
Zespół Kasa Chorych Blues narodził się w połowie lat 70. W tym okresie powstawało dość dużo zespołów grających ten gatunek muzyki. Czy była taka potrzeba społeczna? Co charakteryzowało w tamtym okresie i jak wyglądały pierwsze koncerty Kasy Chorych?
<laughs> No powiem tak, że rzeczywiście tu w pytaniu jest jeden błąd, że nie było takich dużo zespołów, to po pierwsze. Nie mielibyśmy takiej popularności, gdyby tych zespołów było na przykład 100. Byliśmy właściwie jednymi z pierwszych, którzy grali specyficznego bluesa, który polegał na swoistym rozumieniu tego bluesa, którego słuchaliśmy. Najpierw zrzynaliśmy kawałki, później zaczęło coś tworzyć własne. Może koncerty to dużo powiedziane, ale wydaje mi się, że to taka część infantylna dosyć tego bluesa, bo graliśmy dosyć jeszcze go pobieżnie, nie rozumieliśmy go do końca. Właściwie co to jest zrozumienie bluesa, nie?
Do dziś nie rozumiem.
Do dzisiaj nikt nie wie, jak to człowiek kształci umiejętności, ale zapomina o tym, co najważniejsze w bluesie, radość.
Blues stereotypowo bywa łączony ze słuchaniem go w samotności, gdzieś w kącie pokoju. Jednak do tej pory są takie festiwale jak dzisiejszy. Chcielibyście, żeby utwory Kasy Chorych odbierali słuchacze.
Myślę, że blues powstał w samotności, ale był dla wszystkich. To po pierwsze się nie zgodzę. Z tego co wiem, jak blues powstawał, rodził się na polach bawełny, gdzie były work songi, pieśni pracy. To były pieśni zasłyszane i z ojczyzny, i połączone z nowym tworem migrantów. To był blues, który został specyficzną muzyką, tworzoną od serca, ale tworzoną dla ludzi. Dlatego też myślę, że cały czas to, co gramy, to jest właściwie zupełnie coś innego niż ten blues pierwszy, ale wydaje mi się, że lata, które Kasa grała, tyle lat, powodują, że ludzie przychodzą posłuchać tego, co w Kasie jest najważniejsze, czyli ten pierwiastek starego bluesa.
Co spowodowało ponowne połączenie zespołu w 1992 roku?
Przypadek. Jak zwykle przypadki rządzą ludźmi, nic naprawdę nie dzieje się. Naprawdę, jeżeli są ludzie, którzy potrafią przewidzieć swoje życie, to jest wielka sztuka. Natomiast jeżeli chodzi o muzykę, to nie ma nic do przewidzenia.
Czy przez ponad 30 lat od założenia zespołu któryś z panów miał taką chwilę, koncert, który zrobił na nim wrażenie, że powiedział sobie: nie zapomnę tego koncertu do końca życia i faktycznie do tej pory to wspomina?
Tak, jest taki koncert, ale to wspomnienie też bardzo smutne, bo naszemu perkusiście Mirkowi Kozłowi umarła mama, pojechał do domu, a jako że był jedynym, właściwie miał jedną matkę, było to dla niego wybaczalne. Zagraliśmy koncert bez perkusji i to w sali kongresowej. To jest niezapomniany koncert.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję. Pozdrowienia dla wszystkich słuchaczy ciechanowinaczej.pl.